Czytamy Ewangelię Marka, rozdział piąty, od wersetu pierwszego. I przybyli na drugi brzeg morza, do krainy Gerazeńczyków. A gdy wychodził z łodzi, oto wybiegł z grobów naprzeciw niego opętany przez ducha nieczystego człowiek, który mieszkał w grobowcach i nikt nie mógł go nawet łańcuchami związać. Często związany pętami i łańcuchami zrywał łańcuchy i kruszył pęta i nikt nie mógł go poskromić. I całymi nocami i dniami przebywał w grobowcach i na górach, krzyczał i tłukł się kamieniami. I ujrzawszy Jezusa z daleka, przybiegł i złożył mu pokłon. I wołając wielkim głosem rzekł: co ja mam z Tobą, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam Cię na Boga, żebyś mnie nie dręczył. Albowiem powiedział mu: wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. Tekst, który przeczytaliśmy, jest wszystkim czytelnikom Biblii dobrze znany. I zapewne wielu z nas, a być może wszyscy, wielokrotnie zastanawialiśmy się, co zawiera tak naprawdę ten tekst, oprócz oczywiście tej oczywistości, która polega na zrelacjonowaniu pewnej sytuacji, która miała miejsce. Ja też chciałbym dzisiaj spojrzeć na pewien fragment tego tekstu zupełnie w inny sposób. Oto Jezus znalazł się w miejscu, w którym niewątpliwie przebywała jakaś zwierzchność. Duchowa zwierzchność. Ta duchowa zwierzchność potrafiła nawet opętać człowieka. Jaki był powód tego opętania? Oczywiście tego nie wiemy. Niemniej wiemy, że ten człowiek rzeczywiście był opętany. I nie tylko wiemy o tym dlatego, że wiązano go łańcuchami, pętami, że on mieszkał w grobowcach, że tłukł się, krzyczał, ale dlatego, że sam Jezus powiedział do tej zwierzchności: zaklinam cię, wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka.
To, co mnie naprawdę interesuje, to niezwykła odpowiedź. Jak się okazuje później, nie demona, ale całego legionu demonów. Co ja mam z Tobą, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Rzadko kiedy zdarza się diabłu powiedzieć prawdę. Ten ojciec kłamstwa kłamie, kłamie, kłamie i będzie kłamał bez przerwy. Jest mistrzem kłamstwa. Ale wobec Jezusa, to jest bardzo ciekawe, wobec Jezusa, wobec tego autorytetu, który spoczywa na Jezusie, demony powiedziały prawdę. Co my mamy z Tobą? I powiem wam, że w niezwykły sposób diabeł się odkrył. Dla nas te słowa, można powiedzieć, że są fundamentalne. Co my mamy wspólnego z demonami? Co my mamy wspólnego z diabłem? Nie mamy żadnej wspólnoty z tą upadłą istotą. Nie mamy żadnej wspólnoty z jego sposobem bycia i życia. To jest przeklęty anioł, który został demonem. Jeżeli zdarza mi się jako człowiekowi wierzącemu postąpić tak, jak postępuje diabeł, na przykład skłamać, na przykład zamordować. Kiedy mówimy o mordowaniu, nie chodzi, niekoniecznie chodzi o fizyczną śmierć. Możemy ludzi mordować słowami w sposób bezwzględny. To zachodzi pytanie, co mamy wspólnego ze sposobem bycia i życia tego diabła? Dlaczego tak postępujemy? Diabeł sam powiedział, że on nie ma nic wspólnego z Jezusem. Jeśli więc jesteś naśladowcą Jezusa, to diabeł mówi ci tym razem prawdę. Ja nie mam z tobą nic wspólnego. Kiedy diabeł może mieć ze mną coś wspólnego? Ano tylko w jednym przypadku. Tylko wtedy, jeżeli w jakiś sposób sprawi, że zacznę wykonywać jego wolę.
Może ktoś powiedzieć, no ale to musiałby nas opętać. Nie, nieprawda. Nie musiałby. Nie musiałby. Wystarczyłoby, aby diabeł sprawił, że staniesz po jego stronie, jako jego sprzymierzeniec. A tutaj już jest całe ogromne pole możliwości, które diabeł wykorzystuje. Nie lubisz pewnych ludzi, nie zgadzasz się z nimi. A jeśli to są ludzie wierzący, to może być pewien, że i diabeł ich nie lubi i chętnie by ich zniszczył. Wiecie, takie stare przysłowie mówi, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Diabeł zna to przysłowie. Diabeł zna, w cudzysłowie, tę mądrość, która kryje się za tym przysłowiem. A więc zaoferuje ci w taki czy inny sposób, zaoferuje ci sojusz. I chcąc lub nie chcąc, staniesz się sojusznikiem diabła. Ale jest ciągle pytanie, co masz wspólnego z diabłem? Co człowiek wierzący ma wspólnego z diabłem? Wiemy, że diabeł jest ojcem grzechu. Jeśli więc grzeszysz świadomie, planowo, rozmyślnie, to co masz tym razem wspólnego z Jezusem Chrystusem? Przecież stoisz po stronie diabła, stoisz po stronie grzechu. To nic, kiedy twierdzisz, że należysz do Jezusa. To nie ma żadnego pokrycia w faktach. Żadnego pokrycia w faktach. Jeżeli Słowo Boże mówi, że człowiekowi wierzącemu nie wypada czynić rzeczy, które chętnie czynią ludzie tego świata, to czemu to czynisz? Czemu wydajesz owoce ciała, skoro masz wydawać owoce ducha? Nie widzisz różnicy? Ona jest zasadnicza. Mogę powiedzieć, że to jest różnica pomiędzy życiem a śmiercią. Pomiędzy życiem a śmiercią. To nie byle jaka różnica. Zadziwia mnie, jak wobec Jezusa diabeł musi mówić prawdę. Naprawdę mnie to zadziwia. Zastanawiam się, jak on znosi to, że musi powiedzieć prawdę. I teraz pytanie. Łatwo ci przychodzi mówić prawdę? Nie boisz się mówić prawdy?
Cieszysz się mówić prawdę? Radujesz się, kiedy przyprowadzasz wszystko do światła? Czy też przyjemność sprawia ci trzymanie wszystkiego w ciemności, nie wynoszenie do światła? Bo tutaj zaczyna się bardzo niebezpieczna historia. Bardzo. Jeżeli masz trudności w mówieniu prawdy, jeżeli boli cię mówienie prawdy, jeżeli gdzieś z głębi swojego serca musisz powiedzieć prawdę, ale cierpisz przy tym, to kim ty jesteś? Kim jesteś, człowieku? Jeżeli natomiast z łatwością przychodzi ci kłamstwo, z łatwością przychodzi ci przynoszenie wszystkiego do ciemności, z łatwością przychodzi ci ukrywanie prawdy, a eksponowanie kłamstwa, wręcz radość ci sprawia eksponowanie kłamstwa. To znowu pytanie, to kim ty jesteś, człowieku? Bo jeśli chcesz mi powiedzieć, że jesteś wierzącym w Jezusa Chrystusa, to ja ci odpowiem, że kłamiesz. Prosto w twarz ci to mówię, kłamiesz. A jeśli jeszcze w to wierzysz, to masz niesamowity problem w życiu, bo nie tylko kłamiesz, ale jesteś zakłamany. Ilu takich ludzi jest pośród nas? Ilu ludzi zakłamanych jest pośród nas? Kiedy mówię pośród nas, to mówię po prostu o Kościele. To straszne. Czy Judasz był zakłamanym człowiekiem? Tak, był zakłamanym człowiekiem. On nie tylko kłamał. On był zakłamany. On był zakłamany. Czy Ananiasz i Safira to pamiętne małżeństwo dzieł apostolskich przypadkowo skłamali? Nie, jeśli ich historię czytamy, to widzimy, że oni zaplanowali to kłamstwo. Zupełnie świadomie zaplanowali to kłamstwo. Oni nie tylko skłamali, oni byli zakłamani. W historii Kościoła nie brakowało takich ludzi i dzisiaj nie brakuje takich ludzi. Dzisiaj również nie brakuje takich ludzi. Nie brakuje również takich ludzi pośród tych, którzy uważają siebie za nauczycieli. Nauczycieli Słowa Bożego, za przywódców. Nie brakuje tam takich ludzi.
Kto wie, może kiedyś przyjdzie czas, że trzeba będzie powiedzieć wszystko w światłości. Ja ciągle mam nadzieję, że Bóg po prostu sam usunie kłamców. Że Bóg sam usunie ludzi, którzy są, są zakłamani. Sam usunie tych, którzy mówią, że głoszą Ewangelię, a głoszą oszustwo. Oni nic wspólnego nie mają z Kościołem, nic wspólnego nie mają z Jezusem. Biblia mówi, że owszem, owszem, są wśród nas, ale nie są z nas. Nie są tego samego ducha. Wierzący człowiek, kiedy mówi prawdę, odpoczywa. Nie musisz się drapać za jed- w jedno lub w drugie ucho i zastanawiać się, co powiedziałeś w tej sprawie wczoraj. Mówisz prawdę. A prawda jest tylko jedna. Nie musisz ważyć swoich słów. Mówisz prawdę, a prawda jest tylko jedna. Oczywiście każdą prawdę należy przedstawiać w miłości. Kiedy Bóg mówi prawdę o mnie i o tobie, prawdę o tym, że jesteś grzesznikiem, który powinien umrzeć, to jednocześnie mówi, ale mam dla ciebie drogę wyjścia. To jest krzyż Jezusa Chrystusa. Mów prawdę, mówiąc z miłością, zawsze wskazuj na drogę wyjścia. Nie zabijaj słowami kogokolwiek, ale niech słowa będą jak wyciągnięta ręka, aby przeprowadzić tego, który ma problem, być może nawet nad przepaścią. Nie mamy nic wspólnego z diabłem, nie mamy nic wspólnego z jego aniołami, nie mamy nic wspólnego z jego działaniami, nie mamy nic wspólnego z jego sposobem bycia, życia i z jego sposobem myślenia. Należymy do Króla Królów i Pana Panów, Jezusa Chrystusa. I w Jezusie Chrystusie jest całe nasze życie, całe nasze zwycięstwo, cała nasza nadzieja, cała prawda o nas, o naszym życiu, o łasce, która nas spotkała, o przebaczeniu, którego doświadczyliśmy, o nowym narodzeniu, o naszym przeznaczeniu dla wieczności w Jezusie Chrystusie. Nie bój się prawdy. Nie bójmy się prawdy, bo nie mamy się czego lękać. Prawda o nas to prawda o Zbawicielu, który przykrył nas swoją krwią. O takiej prawdzie powinniśmy nieustannie mówić i nieustannie o niej świadczyć. Amen.